Dobra widzowie, z tej strony to ja, XstilXD i zapraszam was na nowy odcinek z serii właśnie Cobblemonów. I widzowie, zrespił się nam obok bazy dosłownie Infernape w ogóle. Standardowo, ale teraz się zdziwiłem, bo ten Pokémon, nie ukrywając, Pokemonik, Pokemonak, on jest Delta. Czemu on tutaj się zrespił, Infernape? To jest trochę dziwne dla mnie. Czemu ja go w ogóle łapię? Też nie wiem, jak go powinien sobie zone-shotować po prostu. Po prostu sobie zone-shotować. Przedtem bawiliśmy się właśnie łowieniem ryby. Gdzie oczywiście zrobiliśmy sobie to. I zrobiłem sobie... Nie no, to chyba po prostu. Enormusa by zrobiłem, no, z kumplem. Siedzieliśmy sobie, ogarnęliśmy. Oraz widzowie kochani, zapaliśmy nowego Pokemona w naszym teamie. I jest to kochany, już wam zaprezentuję dokładnie, Fion. Mamy Fiona, legendarnego Pokemona. Wreszcie nam się to udało, mamy go. Widzicie to? To jest niesamowite. Teraz tak, dużo osób może powiedzieć, że to jest beznadziejny co ty gadasz? To jest gówno! On ma równe statystyki. Widzowie, w tym momencie wodny gym dla nas jest kpiną. Dokładnie, mamy water breathing. W tym momencie wodny gym jest dla nas po prostu kpiną. Możemy sobie wejść, pokonać Pokemony, może tych guardianów i może mieć fajnego speedruna po prostu z tym Pokemonkiem. Naprawdę jest to przyjemność. To samo chyba jest oczywiście z Manaphy oraz z Road Prince'em. No ale co z tym względem? Ja go tu odłożę do mojego teamku. A widzicie, to już się powoli team robi, nie ukrywając. Mamy tutaj już znów Chimcharki standardowo oraz mamy Rowleciki. Tam Rookidee bardziej. Ciemno jest, bo sobie shaderki włączyłem. Dawno nie grałem na shaderkach. Ale widzowie, standardowa rzecz. Tutaj trochę już ogarnąłem miejsce, widzicie, już mamy już więcej miejsca całkowicie. Mamy tutaj bardzo ładnie tu wyglądające. Inaczej, na nagraniu to jest mega jasne. U mnie jest tak, no tak w porządku jest. No dobra, mniejsza w to. Ale działa, działa, jest fajnie wygląda. I teraz tak, tutaj się trochę pozmieniało. Tu powolutku będę robił właśnie swoją faremkę elegancką, malutką, z właśnie do Tumblestone'a, bo ten Tumblestone się giga przydaje. Naprawdę, to jest mega przydatne, bo rzeczywiście jeśli ktoś chodzi na hunty, Pokémon Hunt, bardzo fajna rzecz, Poké Hunt. I w tym momencie mamy tu na przykład Pokebola, to mamy Love Balla, to mamy Ancient Citrine Balla, dokładnie, Ancient Citrine Ball. Ancient Pokebole można tylko i wyłącznie wykraftować z Tumblestone'a. Tumblestone'a, z Black Tumblestone'a oraz z Medium Tumblestone, z Tight Tumblestone'a. I te trzy tam Grey, tam Tumble i inne dziadostwa, one są bardzo przydatne. Tego się nie da ani wykraftować, to się nie da ani jakieś mega zdobyć. Zdobyłem na nagraniu chyba tam paręnaście, to chyba po statu tylko i wyłącznie.
I to się mega przydaje. Serio. Tym bardziej, że one tam kosztują po paręnaście tysięcy w sklepach różnych, a ja to mam za darmo. Więc dla mnie to jest G. I co? Dalszym etapem. Chyba powiedziałem wam, że tu nie działa jeszcze. Te Pokemonki tutaj, eleganckie, nie działają w ogóle. To jest ten problem. I jeszcze nie można ich aktywować. Jest to głupie, nie ukrywając. Mamy pecha, trudno się mówi. Ale po drodze, jak byliśmy oczywiście w naszym kochanym, kochanym artefakty, zdobyliśmy sobie artefakt Parta oraz Gigantan Hammer od kumpla, dostałem go. Jest zajebiście wielki, jest mega mocny, bo zadaje 37 obrażeń. Taki item dosłownie wszystko może sobie zone-shotować. Jest giga OP głównym, tym bardziej mam bekę, bo ma tam minus tam 67% szybkości. Widzowie, on jest mega szybki, patrzcie na to. O, nie rozwaliłem na hita. Jo, to jest dziwne akurat. Uś. Ale no, Wither myślę, że wleci z tym. Wither by z tym elegancko wleciał. No dobra. Jeszcze zrobiliśmy sobie Vipera standardowo. Fajny item, który daje Poisona 2 na 12 sekund. Może na Poison daje 2 po prostu. I jest cooldown 12 sekund. Fajny item, nie ukrywając. Ale jest jak jest, widzowie. Zostawcie lajka. Serio, to was nic nie kosztuje, a mnie to wspiera, widzowie. Jeśli wam się podobają moje odcineczki z różnymi, nie wiem, z moim kumplem, albo Zainem na przykład, <laughs> z Zainem, to naprawdę zostawcie lajka. Jeśli ktoś ma ochotę wbić na nasz Discord, zapraszamy serdecznie. Będziemy tam się więcej odzywać, nie ukrywając. Niech będzie więcej osób, które się zna na te Pokemonach. Więc co, no damy radę, widzę, damy radę, damy radę. I teraz tak, standardowa rzecz. Nic się nie zmieniło od tego momentu, więc w sumie jest G. Dobra, widzę. Lecimy coś pogarniać, myślę. Zresztą wiecie, dogram eleganckiego. Ja mam bekę, no. <laughs> Dwa mam już. No nie działają, kurwa, to nie działa jeszcze. Ja nie mogę, mam dwa legendarne Pokemony, które mogę użyć. Fuck. <laughs> Do tej pory. Widzowie, dropnąłem kolejną, kurwa. Enamorus, kurwa, popierdolę, mam trzecią już, nie mogę jej użyć. Pierdolca dostanę. Widzowie, widzowie, kurwa. Kurwa. Widzowie, to jest tak kurwa głupie, ale złapałem Wishiwashi, które może sobie pływać. Huś, huś, patrz, huś, okej, huś, huś, huś. Jako, na Wishiwasha, huś, huś, huś. Huś.
Widzowie, udało mi się ogarnąć Iron Worlda. <laughs> Latałem wokół wysepki tutaj. Tutaj siedzimy sobie, łowimy rybki. Ja sobie myślę, a polecę. No i patrzcie się, co się rozpięła akurat. Mam jeszcze parę szans. Może jedną. <laughs> No dawaj ten merbolek. Proszę cię, kocham cię. Dawaj. Kurde, timer ball. Fuck. Dobra, trudno, użyłem Master Balla. Serio, no będzie się opłacało go łapać, no bo to jest fajny Pokémon, silny. I rzadki. Trudno. Każdą ma widzę tego paradoksa będę musiał tak łapać, no. Niestety, widzowie, ale złapałem to Master Ballem przynajmniej. Juhu, jupi. Fajny pot, ogromny, kuwa nowy. Tak samo jak... Czekajcie, gdzie on ten mój Pokémon Delta jest? Gdzieś tu on był. Gdzie mój Kroto? Gdzie mój krokodylek jest? W innym miejscu. On jest tutaj. Ma wreszcie swoją animację w ogóle. Tak by the way. I tutaj też się może mieć inny Pokémon Paradox. Typ właśnie jak Lugia. On się tam ma Iron Storm się nazywa. Też bardzo fajny Pokémonek. No ale mamy Iron Worlda. Jestem mega happy. Tym bardziej, że Iron World no miał już animację kiedyś, ale teraz ma inny potem animację, a teraz gdyby się przydało wziąć sobie mojego Skatera wreszcie. A zamiast może Rocky I guess? Niech będzie. No mi udało się, mamy Fiona! O, mamy Fionika! Kurwa! Mamy to! No. <laughs> Nie jest, not that hard. Easy. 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 Kurwa, udało się. I co on następną pozwala się pływać? Dajcie. Czy mi teraz pozwala oddech pod wodą ten Pokémon? Water... Dajcie, coś pokażę mu. Bo mi nie uwierzy chyba. Jeszcze efekt mam na tego water breathing. Ja pierdzielę, widzowie, to jest niesamowite, co się udało. Jo. Ja pierdzielę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Ja się boję, że coś mi się stanęło, rozłapałem Master Ballem, widzowie. Tak mamy jeszcze 8 Master Balli. Na spokojnie. I mamy jeszcze naszą dziadostwo, mamy Water Sandwicha, możemy jeszcze coś zrobimy dzisiaj. Widzowie, że nie było razem z tym łowieniem. Jeszcze też mamy ewolucję mojego Shiny Pokemona Starterka, czyli Bulbazaura w Venusaura.
Idealnie. Vine Whip. ABC już masz setny level, że coś. O, nie wierzę! Nie wierzę! Tepaj, tepaj! Tepaj! Kurwa, tepaj! Tepaj! Mago. Jo, Mago. Mago Greninja z Battle Bondem. On musi pokonać Pokemona, ale pokażę wam. On to jest ten Pokemon. On ma Battle Bonda, rozumiecie to, widzowie? On ma Battle Bonda, on go ma. Jo, fajny fest. Dobra, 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 dobra. Tepnął mnie, tepnął mnie.
Widzowie, po Adraidziku, po dungeonku dostaliśmy co? Congeldura! Dokładnie, Congeldurka ogarnęliśmy. Eleganckiego. Ale to gówno jest, ja pierdolę, specjalny atak. Ale fajna baza może być. Pod HP, pod defa, fajna baza to jest. Żeby mieć mega Pokemona, Congeldurka. I ale ma Sheer Force tylko i wyłącznie, też gówno. Sheer Force się juta. Ale w tym momencie idziemy się odnieść, myślę, gdzie zdobyłem Trident. Wyślę mu w sumie. Gówno. Iść. I co z wyprawy? Mamy to. To jest po to, żeby naprawiać artefakty. Tego typu na przykład mamy artefakt. O, mamy ten ogromny młot Tinka Tinka. No to mamy netherite standardowo, już chyba 11. Netherite'u. Mamy nowy smithing tablet. No, dokładnie już mamy wszystkie. To GG. No i mam to jeszcze. To mu wyślę. Jeszcze to mam do naprawienia artefaktu, więc to jest mega, mega OP. Jeśli masz bardzo, bardzo silną broń. O, też to ma. Ten Survivor gówno. Tylko czemu jego jest zenchantowana, moje nie jest? To jest dziwne. Ale moje ma zwiększony Czekaj, czemu on ma zmniejszony stat? O, kurwi mnie coś, serio. No, chłop ma farta, dobrze, niech ma, niech ma. Jak najbardziej. Wow? Co on tam pisze? Kurwa, co za chłop. Jest Infinity. Yep.
To jest kurwa lód. <laughs> Co on wysyła? Uff. What the shit? Jest to brat. Ile to się pisze? A.
Widzowie! Widzowie, będę miał hammer! O! Tęciu, tęciu! O, ale fajny, kurwa, duży jest. O, ale fajnie wygląda. Czekaj, robię screenshota, kurwa, widzowie. Czekajcie. Uś? O, ale wygląda to zajebiście. Ma drugi już. Yo. Biggest hammer. Event. Lecimy na evencik. Evencik lecimy jeszcze po drodze, żeby nie było. Tak to wygląda. Ukośnik event, wbijamy sobie i mamy click to join VIP. Witam, witam, witam. Jesteśmy jeden z pierwszych osób. I co tu mamy? Za dziadostwo. O, join events in the Avalanche join. Czyli musimy pisać sobie Avalanche join the events dim do i mamy to. Iść. O, fajne. Jestem na evencie, ja już padłem, kurwa, nawet to nawet <laughs> nie nagrałem, to było takie szybkie. I teraz musi stanąć na terpencie. Tak! Aha, i na zielonym, to ci tutaj też znika. Kapuje, dobra, o co chodzi w tej gierce? Dobra, kapuje, kapuje. Chwila, jest? To tyle! Serio to tyle? Albeka. <laughs> Dostałem 5 punktów znowu. Tym razem robimy sobie dungeon ziemny i on naprawdę mega fajnie wygląda. Samo siebie, że...
Czy nie idzie? To jest błąd. Że da się... Ja pierdolę. Tu. Chuj tak. To mogę?